Dzień dobry moi, dzień dobry moi kochani. Dziś postanowiłam wyłożyć energię z takim zapytaniem, co do nas zmierza w tym miesiącu wrześniu, co do nas się zbliża, na co zwrócić uwagę. A więc proszę górę o prowadzenie. Zaczynamy, oczyścimy karty, przetasujemy. O, już nam tu wypadają. I zobaczymy, co takiego zmierza w naszym kierunku, na co szczególnie zwrócić uwagę. Przełożymy na trzy. A więc tak. I karta rada. Moi kochani, być może jesteście po trudnych sytuacjach, rozstaniach, odejściach od czegoś, od kogoś, co już tobie nie służyło, co było trudne, co niszczyło cię, yy, wprawiało w różnego rodzaju stany niepożądane, takie jak smutek, żal, rozczarowanie, rozżalenie, yy, tak? Te energie mówią, że jesteś jakby na takim etapie swojego życia, który coś kończy, coś zakończy, trudne decyzje do podjęcia. Patrzysz gdzieś w dal, dalej masz wrażenie, że jest coś ukrytego, że jeszcze coś jest niedokończone, ale jednocześnie widzisz to światełko, tak? Tą gwiazdę, tą ochronę, tą nadzieję, że, że właśnie nadejdzie ta moc, ta siła, to odejście od czegoś, od czegoś trudnego, co spędzało ci sen z powiek, to odejście doda ci dużo takiej mocy, energii, wiary w siebie, pewności siebie, doda ci właśnie siły na ruszenie do przodu. Ujarzmisz jak gdyby te swoje energie Nie chciałabym powiedzieć toksyczne, ale te, które yy, nabyłaś w trakcie bycia być może z jakąś osobą, te, nie chciałaś być taką osobą, którą ten człowiek sprawił, że byłaś. Walczyłaś ze sobą, ale, ale jakby te energie były silniejsze. Ty je ujarzmiasz. Ty je ujarzmiasz, ty się uspokajasz, ty znowu y, stajesz się sobą, tak? Po jakimś odejściu od czegoś trudnego, bardzo trudnego, zakończeniu czegoś trudnego, tak? Jakiejś sytuacji. Każdy z Was jest w innych sytuacjach, ma różne problemy w życiu, trudne, toksyczne. Wiecie, wiecie, w jakich energiach jesteście, w jakie energie Wam towarzyszyły dookoła i Wy coś kończycie, od czegoś odchodzicie, coś domykacie, coś zamykacie i to daje Wam siłę. Właśnie to, ten powrót do równowagi doda Wam siłę, tak? I następuje nowy początek. Następuje nowy początek. Posłuchajcie, ten początek może być związany z pracą, może być związany z relacją, może być związany z zakupem czegoś, tak? Yy, podjęciem jakiejś trudnej decyzji, ale to jest as. To jest as pentakli, który mówi nam, co zasiejesz, to zbierzesz. Ten as jest takim ziarnem, które, które jeżeli będziesz pielęgnować w energiach mocy, siły, pewności siebie i wiary w siebie przede wszystkim, że uda mi się to, że wyjdzie mi, poskromisz te, te energie, które nie służą tobie, wejdziesz w energię dziesięciu pentakli. To jest radość. Mamy tu rodzinę, tak? Mamy tu szczęście, mamy tu stabilność finansową, bo mówię, emocje zawsze wpływają na nasze działanie, na nasze podejmowane decyzje. Wiadomo, w takich rozszarganych emocjach nie podejmujemy trudnych decyzji. Trzeba się wyciszyć, wyciszyć emocje, wyciszyć swój stan umysłu, tak? I radą jest, aby użyć właśnie w tym wszystkim swojej mądrości, bo radą jest, jeżeli nie radzisz sobie z trudnymi emocjami, Przejrzyj dokumenty, uspokój się, za, za, ściąg, za, zaciągnij, tak chciałam powiedzieć, yy, brakuje mi słowa, jakby yy, nabierz, zbierz informacje od jakichś fachowców, od prawnika na przykład, jeżeli dotyczy to jakiej, jakiejś nieruchomości, rozwodu, yy, tak, spraw alimentacyjnych, innych różnych spraw pracowniczych. Tutaj ważna jest taka spraw sądowych właśnie, ważna jest taka umiejętność zachowania równowagi, a tą równowagę i spokój da ci fachowa, fachowa ręka, tak? Poda, dostaniesz pomoc, tak? Fachowej dłoni, że ktoś ci ją poda, albo zwróć się sama, tak? Do takiej osoby, która cię wesprze w tych trudnych chwilach. Taka jest rada, bo być może trzeba przejrzeć wszystkie dokumenty, bo pamiętaj, że dokumentacja dobrze sporządzona to twoje bezpieczeństwo, to twoja siła i moc, tak? Dokumentacja na przykład yy, błędnie sporządzona powoduje różnego rodzaju konflikty, różnego rodzaju poróżnienia, tak? Więc ważne jest, żeby to było sprawdzone. Taka jest rada. Jaki jest anioł na to czytanie? Mówię, jeżeli miałabym powiedzieć tak, wiecie, naprawdę prosto, może chodzić o rozwody, może chodzić o, a więc te, te, te sprawy sądowe, to wszystko jest, coś się zakończy, jakieś odejścia, jakieś rozstania, jakieś rozstania w pracy, jakieś rozstania w relacjach, tak jak już mówiłam wcześniej na początku, ale to wszystko jak gdyby jest obarczone dokumentacją, którą trzeba sprawdzić dokładnie, przeczytać, przeanalizować, aby nie było w niej błędów, tak? Tak, taka jest tutaj rada. I anioł na to czytanie, zobaczymy. I dobierzemy jeszcze jedną energię do aniołka. Anioł na to czytanie. Jesteś dzieckiem szczęścia. Jesteś dzieckiem szczęścia, bo mówię, mimo trudnych sytuacji, jakichś rozstań, jakich odejść, jakichś zakończeń trudnych sytuacji właśnie, ty jednak widzisz tą gwiazdę, jednak wypatrujesz w dal, wypatrujesz czegoś z nadzieją, tak? I jesteś dzieckiem szczęścia, bo Następuje po tym nowy początek, ponieważ ty jesteś silną osobą. Musisz uwierzyć w siebie, masz w sobie moc, ty ujarzmisz te toksyk, ten, ten, tę energię wokół ciebie, ty to ujarzmisz, ty to zwalczysz, tak? I wtedy nastąpi spokój. Spokój w relacjach, spokój w rodzinie. Jest to bardzo ważne, tak? Zobaczcie, jaka sielanka. Mamy tu pieska, dzieciątko, mamy tu i starszą osobę, i parę zakochanych, i, i dobrobyt. To, to wiecie, jak mówię to czytanie, to mówię to krótko, ale to jest rozciągnięte wszystko w czasie, to trwa, tak? I trudne decyzje, wybory, i sprawy jakieś sądowe, to wszystko trwa, ale uzbrój się w cierpliwość, to jest bardzo ważne. Jesteś dzieckiem szczęścia i energia do tej karty. Proszę bardzo, jesteś dzieckiem szczęścia. Mamy dwie takie same karty, gdzie mamy symbol karmy, tak? Zobacz, jeżeli ty nie będziesz w energiach toksycznych, jeżeli ty nie poddasz się temu, będzie w tobie moc, pewność siebie, siła, chęć zwycięstwa, yy, chęć takiej wiary w siebie właśnie, że uda mi się wszystko, mimo że jest źle, mimo że jest trudno, ja się nie poddam. Tu zachowasz równowagę w dawaniu i braniu, a więc przede wszystkim jasność serca i umysłu, jakby to Wam powiedzieć, emocje i umysł muszą być w równowadze, żeby nie podejmować w emocjach poważnych decyzji. To, co, to jest to, o czym mówiłam. A więc widzicie, to wszystko nam sprzyja. I jeszcze z jednej talii takich wyciągnę jedną energię na zakończenie, na co szczególnie zwrócić uwagę. Na co szczególnie zwrócić uwagę, tak? Na co szczególnie zwrócić uwagę yy, w tym trudnym czasie, jakim będzie wrzesień. Na co szczególnie zwrócić uwagę? Zobaczcie, właśnie to, co powiedziałam, karta śmierci, czyli karta odrodzenia, oświecenia, czyli po czymś trudnym ty odnawia, odradzasz się na nowo. I zwróć na to uwagę, jak pracuj nad sobą, tak? Kontroluj emocje. To jest karta transformacji, przemiany i te energie o tym właśnie mówią, że będzie dobrze, ale dużo musisz dać siebie, dużo wysiłku, dużo pracy nad sobą, żeby to wszystkie te problemy, kłopoty, konflikty, które są wokół ciebie, rozwiązywały się płynnie, bez twoich emocji, tak? Bez twojej, oczywiście z twoim zaangażowaniem, ale Poddaj się temu, jakby, wiesz, uwierz w siebie, że z taką wiarą i nadzieją wejdź w tę, w tę energię i poddaj się tej transformacji, a zobaczysz, że, że efekt będzie wspaniały, tak? Dziesiątka denarów to jest obfitość, to jest obfitość. Yy, obfitość to nie tylko finanse, to również rodzina, dom, przyjaciele, znajomi. Będziesz miała wokół siebie bliskich, tak, którzy cię będą wspierać. Dobrze, dziękuję na to czytanie. Mam nadzieję, że ten wrzesień y, będzie taką miesiącem transformacji, miesiącem przeobrażenia z tego, z tej poczwarki w motyla, tak? Bo jeżeli to, to, to czytanie oczywiście nie będzie ze wszystkimi rezonowało, ale wy najbardziej wiecie, jakie macie problemy. Więc jeżeli, zadam jeszcze pytanie, tak naprawdę, czego dotyczy karta odejścia? Czego dotyczy ósemka kielichów? Czego dotyczy? Dopowiem. Proszę bardzo, widzicie? Mamy siódemkę mieczy. Dotyczy obłudy, dotyczy kłamstwa, manipulacji, dotyczy bardzo złych energii. A więc od takich rzeczy odchodzimy, od takich... Yy, bardzo łatwo jest powiedzieć, odejdź od takiej osoby, będąc na przykład z nią kilka, kilkanaście, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Ale wiecie co? Czasami przychodzi ten moment, że już nie dajemy rady. I wtedy trzeba podjąć te ważne decyzje, tak? Trzeba podjąć, czy to chodzi o pracę, pracujemy, ale coś tam się zadziewa, gdzie, gdzie nie dajemy już rady i odważ się, odważ się wtedy na te zmiany. Dobrze. Jeszcze jeden aniołek, jeszcze jeden aniołek na koniec. Jaka rada od aniołka? Podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem. Podziel się z innymi, bo w tobie drzemie wielka siła, wielka moc, wielkie talenty. Bo tak jest. Każdy człowiek ma w sobie talenty nieodkryte nawet, ponieważ zajmował się rzeczami nieistotnymi, nie skupiał się na sobie, nie, nie miał takiej miłości własnej do siebie i, i zaniedbał swoją osobę, tak? Zajmował się innymi, a nie sobą. A więc podziel się tymi swoimi niezmierzonymi wewnętrz-, tym wewnętrznym bogactwem i ruszaj do przodu. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego czytania. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję.